Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Lorax, jest ze mną dzisiaj Dominik,
Cześć!
Kasper i Mateusz.
Siema.
Cześć.
Dominik jest w tej serii nowy. A więc tak, od czego dzisiaj zaczniemy?
Der.
Zaczniemy od tego, że nagrywaliśmy to przedtem 20 razy i to mama mi zadzwoniła domofodem albo ten spadł z dachu.
Albo działy się tu inne różne rzeczy.
I tak, dzisiaj zajmiemy się zdobywaniem surowców dla Dominika, ponieważ jeszcze na działki nie ma.
Właśnie.
A położenie windy zmieniłem, ponieważ będzie to winda wyłącznie dla Kaspra, by mógł do mnie na lajcie przyjść.
Dziękuję.
Dla mnie będzie coś trzeba wymyślić.
<clears throat> Lorax.
Dobra, więc chłopaki, ja bym proponował wziąć itemki i lecimy do kopalni.
Dobra.
Mhm.
To home.
Upsi.
Mieczyk, dirt. A zbrojkę mam na górze.
Tak.
No to może zróbmy krótkie cięcie i widzimy się w kopalni.
Dobra.
No, dobra.
Dobra, krótkie cięcie. Witamy was z powrotem po krótkim cięciu. Jesteśmy na Warp Kopalnia.
I ustawiliśmy się jak pedały.
Tak.
<laughs>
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 A czemu jak pedały? Po prostu ładnie się ustawiliśmy.
Tak, oczywiście, oczywiście. Nie no, żartowałem, żartowałem.
Ice, ice, baby.
<laughs> No matko, tłuką się jak ziemniaczki.
Ej, czemu wy wszyscy trolle idziecie dołem, jak można górą?
<laughs> Bo my wolimy dołem?
No.
Dobra, no to idziemy i zejdziemy troszeczkę w dół i będziemy kopać sposobem na diaksy.
Tak?
Chociaż ja nie wiem dokładnie, jak wygląda ten sposób na diaksy, ale co tam.
Uj, idę ostatni. Wszystkich was kameruję.
Wyprawa oczywiście sponsorowana przez Loraxa.
No oczywiście.
Ant, ant.
Zginiemy.
Zgadnijcie, od kogo Dominik ma kilof.
No jak to od kogo?
Od Loraxa.
No ode mnie, no.
I właśnie mówię, że wyprawa jest sponsorowana przez Loraxa.
Tak. Zginiemy, jego wina.
No właśnie. I on nam...
No dobra, to chłopaki kopmy tak każdy 3 kraski do góry i 3 do przodu.
Oddaj.
Okej.
Ma ktoś te świeczki?
Nie ma.
Ja mam 38.
To stawiasz, Mateusz. Mateusz, ty stawiasz. No stawiaj już.
I już czerwony proszek.
Ej, to ty, Karol, ty lepiej masz.
O, ja mam już czerwony proszek. O, mam srebro, Dominik, jak coś to
No ja to...
No dawaj, że te pochodnie.
wiesz.
O, dobra, już mam.
O, też mam.
Już mam.
O, ja też mam.
Okej. Ciekawe, bo...
Ale dajcie Dominikowi to srebro, a nie że każdy się rzucił jak na cholera.
Nie, dobra, spoko.
O, węgiel, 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 węgiel.
Ja już też mam. Nie, już też mam, także spoko.
Mi węgla wystarczy, jeju.
Nie, po prostu teraz
A, i Dominik, weź sobie tą pracę. Masz już górnika?
Nie, nie brałem.
na serwerze są jobsy.
Tak, a...
Jobs, join górnik?
Tak.
Tak, górnik.
Dobra, chłopaki, poczekajcie na nas.
Okej, już mam.
Bo Dominik jest w tyle, chodźcie.
To ja gdzie jestem?
Czekaj, tylko... Dobra, idźcie, ja potem dorobię, tylko sobie węgla trochę tu uszkrobię.
To chłopaki, poczekajcie na mnie. To
To mój, ej, to mój.
ja będę tu kopać.
Dobra, jak chcesz, to sobie tu
Ej, to powinno być tak naprawdę inaczej, że co kratkę, na przykład kratka odstępu.
Ale to na razie nie kopiemy sposobem na diaksy.
U, ale mi się zostało.
O, żelazo. Dominik ma żelazo.
Ja znalazłem żelazo.
Spoko.
To Dominikowi dawajcie.
Ja znalazłem żelazo, ale nie teraz.
Dobra, chłopaki, ej, stójcie, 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 stójcie. Chodźcie tu.
No.
Już, już, już.
Kasper, cofnij się. I teraz na którym jesteśmy poziomie? Na 10.
10., to dwa poziomy.
To teraz kopiemy w dół jeszcze troszeczkę.
Dwie kratki.
Jaki ty jesteś inteligentny. Dobra.
I teraz ja kopę w prawo.
No już, i teraz ja kopę prosto.
To ja w lewo.
Chłopaki, ale czekajcie, zgrajmy się troszeczkę. Chodźcie tu.
Ups, ja mam jaskinię jeszcze jedną.
Chłopaki, chodźcie tu. Kasper.
O, no, chłopaki, chłopaki.
Dobra, patrz. Mati, kop tutaj, żeby była kratka wstępu.
Mhm.
Dominik, kop tutaj.
Mhm.
I róbcie sobie dziurki róbcie sobie dziurki nawzajem, żebyście mieli światło od moich pochodni.
Mm.
Dobra.
A ja?
No ty... O, kratka obok Mateusza. Czekajcie, żeby było równo. Ale no, mają być równo, a wy już lecicie do przodu.
No kafel! No poczekaj.
Dobra, kopcie już, bo z wami się zagrać nie da. Róbcie sobie okienka do mnie.
Żelazo.
O, żelazo.
Węgiel.
Żelazo.
No. Fajny odcinek kopalniany.
No a to by się nie podoba w kopalni podobno.
Czerwony proszek.
7 minut jeszcze nam zostało.
A chłopaki, nie powinniśmy szukać diaksów na siódmym?
Dobra, jak to ma być na siódmym, to będziesz widział.
Ale nie, bo czerwony proszek ma nad samym.
Mateusz, jak tam z czasem?
No, 7 minut, mówiłem.
No to podzielmy no to na party i tyle.
No sam se dziel to na party.
No ja mogę kręcić dłużej.
No a ty wykupiłeś sobie limit do tam 15 minut czy wyżej.
Nie trzeba wykupywać przecież.
Jest limit na YouTubie do 15 minut.
Nie, nie, ale potem nie wykupujesz sobie, tylko po prostu masz. Oni ci przysyłają ten kod na SMS-a i po prostu wpisujesz za darmo.
O, lapis.
A po ilu tak?
Złoto.
Dirt.
<laughs> Jasne. Nie żartuj.
A, no, ziomek, taka kopalnia, że...
No, ja też
Faktycznie też dirt. Kurde, a Kylofem dirt tak spoko.
No ja właśnie nie wziąłem łopaty.
<laughs> Kto
Ja mam.
Ja mam.
by się spodziewał dirtu tak nisko, nie?
No, ja tak.
Chłopaki, zauważyliście na Rei's Minimapie to dziwne oświetlone coś nad nami?
Ja tak samo, lawa.
No.
O, czerwony proszek.
Kurde, ile dirtu tu jest, ja nie mogę.
Chłopaki, ja bym proponował tam, gdzie jest czerwony proszek, to rozkopywać dookoła.
No, bo tam może mogą być diaksy. O, czwarty levelek.
O, czerwony proszek.
Kurde, przerąbane, pełno tu jest tego. Kurde.
No,
O.
Najwyżej zrobimy dwa odcinki kopalniane. Pożegnamy się w takim...
O matko, górnicze, a nie kopalniane.
No.
<laughs>
No, górniczy. I pożegnamy się.
O, lawa, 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 chłopaki, uważajcie na lawę przed wami.
Tak?
Lawa, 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 jeszcze raz lawa.
Ja nie mam.
Ja niestety mam. Chwila, jest redstone, jest lawa. No, Mateusz, obok ciebie jest lawa.
Aha.
Aha, wpadłem do niej.
To zbuduj pomościk.
Serio. Kurde, ciemno trochę.
Ja już jestem koło ciebie.
Lawa.
Ja gdzieś zostałem w tyle.
Gdzie ty masz tej lawy? Ja w ogóle nie mam, a jest koło ciebie. <sniffs> Faktycznie.
No widzisz. Uj, nie, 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 chłopaki, nie kopcie dalej.
O Czemu?
Bo tam jest jeziorko lawy. Mati, obok ciebie jest jezioro lawy, wiesz?
Ja tu zadirtuję lawę.
Nie, ja nie mam.
Kopnij jedną w prawo.
A!
Nie masz wcale lawy. Gdzie tam?
Okej, to może o jedno w prawo
Karol, a może byś tak rozświetlał?
No rozświetlam, tylko...
rozświetlał. Dobra.
Jak ja mam ci tu rozświetlać obok lawy?
A miałem sobie X-raya ściągnąć. Było spoko.
Światło potrzebuję.
To kopnij się obok lawy, to będzie mieć światło.
O,
A, lawa, kurde.
No tak, pchaj mnie do lawy. No.
To nie ja.
ja to skaczę.
I teraz muszę na poziomie równym być z tobą, Mati. Zobaczmy, czy jestem sobie...
Ja jestem na 7, no dobra, to kopię.
Czekaj, idę za tobą i się wkopię tu. Kurde, uważaj. A, dobra. Lawa to znowu.
Redstone. Czyli niedaleko.
I znowu dirt. Ma ktoś...
Kurde, tu jest lawa. Ej, ja nie mogę, co tu jest? Kurde, cały czas za tobą, jak kopię w prawo, bo chcę się oddalić od ciebie, to jest lawa zawsze.
Serio? Czekaj, zaraz sprawdzimy. Tutaj nie ma.
Okej. Nie, bo wcześniej tam było właśnie. Czekaj.
No, o, ile stoimy jeszcze? Zostało nam 3 minuty.
No dobra, podzielimy na te party.
Czekaj, ja tam...
Tylko...
Albo następny, drugi, albo po prostu odcinek następny.
Zrobimy
No właśnie, to wiesz co? Ile nam zostało?
2 minuty.
To
Kurwa! Mać, sorry.
wiesz co, ja bym...
Pokoik zróbmy.
Ej, ale ta lawa jest normalnie chamska, tu jest pełno lawy, ej.
O, lawa, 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 nie lubię lawy.
Kurde.
O, jeszcze nade mną... Ej, chłopaki, jeszcze nad nami jest lawa. Kapie, kapie mi
To
To jest jakieś
lawa.
ja nie kopę.
zrąbane.
Mi nie.
Kapie lawa nad nami. Jest lawa nad nami.
<laughs> Spoko.
Mi nie kopię.
Ej, to może nie wiem, chodźmy gdzieś indziej trochę.
Ło!
Mati, co się stało?
Nie wiem, ja idę trochę się oddalić.
Lawa.
Dobra, chłopaki, to... Ja sobie już to teraz na razie... Ja kończę ten odcinek i za chwilę zacznę robić drugi, tylko najpierw sobie lepiej to skleję, żeby mi się nie pomieszało, więc... Ja się na razie z wami żegnam.
Tak. Ja
I
Okej.
też, więc co?
do
Pa, pa.
A ja.
zobaczenia w następnym odcinku, który będzie za chwilkę.
Papa.